Myśleliście, że to koniec, a będą bisy do rana. Nie, kochani, na sekundkę jeszcze się wiemy, wszystkim chce nam się siku. Wszystko dobrze tam, słuchajcie. Tak? Ale pogotowie przyjechało? Nie trzeba było. Dobrze, jeżeli wszystko dobrze, to dobrze. Kochani, tylko na koniec. Naprawdę już koniec. Wow. Dziwnie, ja się czuję wzruszony. <laughs> Nie, trochę to gram. <laughs> No, bardzo dziękuję Akademickiemu Ośrodkowi Inicjatyw Artystycznych za sześć lat. Eee, bardzo dziękuję chłopakom. My, Aniu, właściwie spotkaliśmy się na, na chwilę, tak.
Chwilę. Znamy się, nie?
Tak.
E, Proszę Państwa, jestem tu nowa, ale w Łodzi e, jestem od zawsze. E, I Kamil Maćkowiak i AOIA to od pewnego czasu e, po prostu e, jedność. A i to e, tutaj dla Kamila się przychodziło. A, i też e, Kamil, ty rozgrzałeś tę scenę do, e, do takich emocji, z którymi będziemy e, cię kojarzyć. Spełnia się twój sen, masz nowy teatr. Życzę ci, żebyś był tam bardzo szczęśliwy. Żebyś zrobił takie rzeczy, o których marzysz i my wszyscy, żebyśmy cię mogli oglądać. A bardzo ci dziękuję, że spotkaliśmy się chociaż przez chwilę tutaj na tej scenie, ale historia tej sceny jest bardzo ważna i mocna i ty jesteś jej częścią, tak, tak jak Teatr siedemdziesiąt siedem. Dziękuję ci bardzo, że tu jesteś. No i oczywiście nie może się obyć się bez prosecco.
Dziękuję bardzo. Dziękuję, coś powiem. Od szesnastu miesięcy nie piję. Brzmi jak wyznanie, ale szesnaście miesięcy temu postanowiłem odrzucić wszystkie używki. Miało być na rok. Fa- fajki też odrzuciłem. Także, ale prosecco komuś dam. Dziękuję bardzo. <laughs> Napiłbym się. Powiem ci, że teraz przed, przed otwarciem teatru mam takie stany, że za szczęście mi się chce napić. Ale pomyślałem sobie, że dociągnę do dwóch lat. Dobra, kochani, przepraszam. Po pierwsze bardzo... Yy, oczywiście ja nie umiem już teraz do końca wyjść z diwy, czyli z tej konwencji trochę, więc powiem, że dziwnie przyjmować takie miłe słowa w samych gaciach. <laughs> I w ogóle trudno tak być teraz dyrektorem teatru. Żeby nie było, że się śmieję z tego, co się zdarzyło, bo już wiemy, że wszystko jest dobrze, ale mogę potem puszczać w miasto, puszczajcie, że Maćkowiak tak gra, że ludzie mdleją, dobra? Dobrze, a tak zupełnie, zupełnie poważnie, kochani, dziękuję bardzo, Aniu. Mam nadzieję, że nasze drogi nie rozchodzą się na zawsze. E...
Dziękuję wszystkim jeszcze raz. Chłopakom też podziękowałem tyle razy, że wyście, nie wiem, powinni mi co tutaj. A was, kochani, zapraszam do sceny Monopolis, bo już mam nadzieję większość z was wie, a ci, którzy nie wiedzą, to od stycznia ruszamy z nowym miejscem, rozkręcamy to ogromne wyzwanie. Czasem stan przedzawałowy, <laughs> ale dużo satysfakcji mam nadzieję i Ania, która rozkręca Akademicki Ośrodek coraz bardziej, oczywiście tutaj też przychodźcie, pod warunkiem, <laughs> że będziecie przychodzić też do nas. Ale bardzo wam dziękuję. Nasze spektakle to wyzwanie też dla was. E, taka diwa to naprawdę, naprawdę zależy. Dzisiaj się działo dużo rzeczy niespodziewanych. <laughs> Bardzo wam pięknie dziękuję, bądźcie z nami. No i co no? Do zobaczenia, nie? Dzięki.